Rejnu jebaną.
Globalizacja, zmiany strukturalne
Nie, Race. Jest jeden, po głowie na tym, na szorcie.
kilku rzeczy, tworzenie.
Dawaj, wal, wal, pięknie, raz, dwa.
Nice! <laughs>
Mamy to.
Nie dochodź, proszę.
To niszcz, niszcz to, bo nas widzi. O nie.
Jest tam, na bicie, uwaga. Na szorcie jest mid. Leży.
Ładnie. Kurwa, co to było, ty?
Ja się w kimś zablokowałem i przez to z tego nie wyciągnąłem, trolujecie mnie.
Spike down B.
Maxiu, co robi? O, o, o.
Jest tam, jest. Oskar, pomóż! Jest 80.
Ja nic nie widzę.
Nice, jeszcze przynajmniej dwóch.
Ile?
Jeszcze przynajmniej dwóch.
Spike down B.
Dobra, nie widzę, gdzie ja jestem, ale to jestem.
Chuja tam. Taszuj, dobrze! Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Za tą, za tą, za tą będzie. Znaczy, o, prawo.
Bardzo.
Za tą. Nice, Guzior!
Jezus.
Guzior!
Rundę kurwa tego zajebał, nie? Chyba.
Lecymy, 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 lecymy.
A, nie, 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 uważaj, uważaj.
Player standing.
On A będzie.
Skupiony jak nigdy.
Coś?
Dwóch mid. I trafiłem. Jeden mid, jeden pod B.
Oni wszyscy tam stoją.
Jeden mid, jeden pod B. Też sobie bucha wezmę. Ubrę.
Last player standing.
Kurwa, bucha brałem.
30 seconds left.
<laughs>
Śmietnik.
Nice!
O ty kurwa do mnie strzelasz, jebana pierdolona niebieska kurwa za coś.
Let's go, man. O Jezu, coś kliknąłem. O nie, zrobiłem w oknie. O nie, teraz mam... O nie! Ała, moje oczy! 16 na 9! O fuj! Oddawaj mi moją rozdziałkę, kurwa.
Jak ty grasz?
Nie pamiętam, to, tak, to. Ale zapisz. O kurwa, moje oczy. Apply, kurwo! O, naprawiłem.
<laughs>
O.
Nice, dzięki Luzior. Jezu, Luzior mi dupę ratuje, nie?
One enemy remaining.
Ostatni side.
Last player.
Kurwa, to jeszcze jeden był!
Pięknie, Males. Jest domek?
Last player standing.
Jaki kurwa domek, jak on był heaven, ty?
Ja był w domku przed chwilą, kurwa, przebieg szybko.
Ja wywaliłam je, czekajcie.
O! Okej. Good night.
One enemy remaining.
Chłop.
Last player standing.
Nie zdążysz, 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 dawaj Maksio, szybciej, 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 szybciej tym.
A. Ej, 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 ej.
Zostało 10 sekund. Został jeden wróg.
Don't let them plant.
Good job.
Nice.
Nice.
I am the best, you know? Fordońskie wafelki górą.
Yes.
<laughs> Fordońskie wafelki górą, czat. No fordońskie wafelki górą, to nie ma podjazdu, tak? Jestem fordoński wafelek, do mnie nie ma podjazdu. <laughs> To... Dobrze wiesz, że nie spałem.
Do piachu! Został jeden gracz.
Wake up, samurai! We have a clutch to win. One heaven, two heaven. Nice. Nie. A to zrobiło OP. Teleportuje się, ma smoke i flasha. Nice. Ładnie, Gezu.
Będzie bolało! Został jeden gracz.
Ale zabijemy jednego.
Dole tak.
Jest jeden mid. Kurwa.
Nie zabijecie moich sojuszników!
No. <laughs> Trzech mid. O, już słyszeli.
O kurwa.
Oj. Teraz już wiedzą.
Koniec kariery.
Nara. <laughs>
Nara.
Nie, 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 uważaj. Może być już tutaj na blisko. Są na blisko. Są góra. Wylecz się.
Pierdolę takie granie. Stanął gość.